Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał dotyczący Warszawy i budowy kładki pieszo-rowerowej na Wiśle. Budowa wkracza powoli w decydującą fazę. W ostatnich dniach zamontowano część kładki, która znajduje się tuż nad warszawskimi bulwarami. Widok już teraz robi kolosalne wrażenie. Dlatego bardzo prawdopodobne jest to, że most pieszo-rowerowy w przyszłości stanie się ogromną atrakcją dla turystów i nie tylko. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodoba i zostawisz łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie muratorplus.pl pod tytułem Kładka pieszo-rowerowa Warszawa. Kiedy otwarcie? Budowa wkracza w kolejny etap. Aktualne zdjęcia autorstwa pani Marty Balcerowskiej oraz artykuł na stronie inwestmap.pl pod tytułem W Warszawie trwa budowa nowego mostu pieszo-rowerowego nad Wisłą. Autor artykułu nie podpisał się. Most pieszo-rowerowy w Warszawie będzie miał 452 metry długości, a suma długości przęseł znacznie przekroczy 500 metrów. Szerokość konstrukcji wygiętej na kształt błyskawicy będzie zmienna i w najwęższym punkcie wyniesie 6,9 metra, a nad nurtem rzeki rozszerzy się do 16,3 metra. Jak czytamy na portalu muratorplus.pl, na moście nie będzie podziału na strefę pieszą i rowerową. Minimalna zaplanowana przestrzeń użytkowa to 6 metrów, a na węższej rampie po stronie lewobrzeżnej 3,5 metra. Na przeprawie znajdą się dwie strefy wypoczynkowe z drewnianymi siedziskami. Oświetlenie obiektu zapewnią źródła światła umieszczone na balustradach. Most zostanie też objęty monitoringiem. Przeprawa połączy bulwary Wiślane z Pragą na wysokości ulicy Karowej na lewym brzegu i ulicy Okrzei na prawym brzegu. Jak czytamy na stronie muratorplus.pl, ustrój nośny kładki zaprojektowany został jako konstrukcja w całości stalowa. Ustrój kładki oparty będzie na masywnych żelbetonowych tarczach filarowych, z których trzy posadowione będą w korycie Wisły, a dwa kolejne po wschodniej stronie szlaku żeglugowego, w oddzielonej wałem strefie wody płytkiej. Niektórzy twierdzą, że dzięki budowie mostu Praga stanie się swego rodzaju przedłużeniem śródmieścia Warszawy. Będzie to pierwsza przeprawa w stolicy tylko dla pieszych i rowerzystów. Według założeń most pieszo-rowerowy w Warszawie zostanie otwarty najpóźniej wiosną 2024 roku, czyli za już mniej niż rok. Generalnym wykonawcą inwestycji jest Budimex S.A., a koszt tej inwestycji to 120 milionów złotych. Inwestorem jest Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie. Piesi spacerem pokonają przeprawę w ciągu około 6 minut. Rowerzyści przejadą ją w 2 minuty.
Budowana kładka będzie pierwszą przeprawą na Wiśle w całości poświęconą pieszym i rowerzystom. Miejsce jej budowy będzie dawało doskonały widok na pejzaż Śródmieścia i jego wieżowców oraz na dziki prawy brzeg Wisły i zieloną część Pragi. Będzie to doskonała atrakcja dla turystów, ale też również dla mieszkańców Warszawy. Kładka będzie liczyła 452 metry długości, tym samym będzie o 127 metrów dłuższa od słynnego londyńskiego Millennium Bridge. A wy co sądzicie o budowie tego mostu? Jestem ciekawy waszej opinii. Proszę o zostawienie jej w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.